Z okazji jubileuszu dziesięciolecia partnerstwa między Nowym Miastem Lubawskim a miastem Hude w Niemczech w miniony piątek w sali narad Urzędu Miejskiego odbyła się trzydziesta piąta sesja Rady Miasta. Spotkanie było okazją do podziękowania za wieloletnią współpracę pomiędzy miastami. Wśród gości znaleźli się również przedstawiciele rejonu solecznickiego na Litwie i Białogorska na Ukrainie. Z gminą tą Nowe Miasto Lubawskie podpisało umowę w minioną sobotę podczas trwania Biesiady Nowomiejskiej.
Szanowni Państwo, jest kolejna okazja, aby zegar nowomiejski odmierzał czas, a więc rozpoczynamy partnerstwo. Wprawdzie jutro podpisujemy umowę partnerską z miastem Białogorsk na, z Krymu na Ukrainie, ale pozwolę sobie już dzisiaj wręczyć panu burmistrzowi również zegar nowomiejski, aby od pierwszego dnia naszego partnerstwa odmierzał wam czas naszej współpracy i również dla was i dla nas oby był to dobry czas.
Ну, по-перше, хочу привітати вас з десятою річницею побратимства і побажати наснаги і успіху вашій е, плідній праці. Е,
Szanowni Państwo, powiedział pan mer, chcę Wam pogratulować dziesięciolecia współpracy Waszych miast i chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego.
Gratulation für die zehn Jahre Partnerschaft eurer beiden Städte.
Pan powiedział po ukraińsku, bo taka jest republika, ale my będziemy <laughs> rozmawiać dla, na
Das hat er ukrainisch gesprochen.
Добре, добре.
rosyjsku.
Э, Мне большая честь сегодня находиться в вашем городе и представлять громаду своего любимого города Белогорск.
Aber er wird ja das auf Russisch weiterreden.
Город, который имеет очень многовековую историю, город, который является одним из древнейших городов Крыма.
Bardzo jestem szczęśliwy, że mogę reprezentować moje miasto Białogorsk, które jest bardzo starym miastem, które jest, jest najpiękniejszą częścią naszego y, Krymu.
Ich freue mich, dass ich die Stadt Belogorsk repräsentieren kann. Die Stadt ist sehr alt und äh,
А самое главное, что в этом городе живут замечательные люди, которые очень хотят сегодня общения, хотят общения не только по системам интернета и другим интеграционным системам, но хотят живого общения.
schönsten
Я очень надеюсь, что мы найдем и узнаем много-много друг о друге, потому что культура очень различная, культура очень интересна.
Mieszkańcy naszego miasta chcą poznać y, Państwa nie tylko drogą internetu, ale również przez wspólne y, rozmowy, wspólne przyjaźnie i myślę, że znajdziemy wspólną drogę rozwoju naszej przyjaźni.
Вдячний за увагу.
Dziękuję za uwagę.
Kennenlernt, sondern auch
Ja myślę, że nasza współpraca będzie napełniona tak jak ten wazon i chcę przekazać ten wazon mojemu bratu Józefowi, żeby nasza przyjaźń była bardzo trwała i żeby była napełniona wszystkimi dobrymi emocjami i daruję ten wazon.
Здесь есть наши два герба.
I tutaj są herby Nowe Miasto, to jest uścisk dłoni i to jest wykonane przez ich ludowych twórców.
Есть рукопожатие. От всей души.
Z całego serca. Piękne.
Und wie sich das für eine zehnjährige Partnerschaft gehört, in Deutschland ist es zumindest so, das weiß ich noch nicht, ob es bei Ihnen in Polen auch so ist. Zu einem zehnjährigen Jubiläum, einem Ehejubiläum, ne, das nennt man bei uns hölzerne Hochzeit, da werden Dinge aus Holz geschenkt. Es werden Kränze mit Holzspänen gebastelt und vor die Türen gehängt.
Und so wie sie, e, <laughs> tak jak to należy do e, dziesięciolecia partnerstwa, w Niemczech jest zwyczajem, jeżeli małżeństwo jest sobą wspólnie dziesięć lat, to daje się w prezencie coś e, e, z drewna, co robi się e, wieńce z, z, z drewnem i dlatego tutaj e, em, przywieźliśmy też coś w tym stylu. <laughs>
Jest nam niezmiernie miło uczestniczyć w uroczystościach poświęconych jubileuszu naszych przyjaciół, jak ze strony polskiej, tak ze strony niemieckiej. Cieszymy się zawsze, że cieszymy się nawet z tego powodu, że to, co teraz jest promowane w Unii Europejskiej, ja, ja mam na myśli, że poszerzanie sieci partnerskich, tworzenie sieci miast, współpraca, że to było zapoczątkowane nami jeszcze, jeszcze wiele, wiele lat wstecz i że to jest nadal kontynuowane i są z tego owoce, bo to są zawsze nowe idee, nowe pomysły, dzielenie się doświadczeniem, w pewnym momencie rozwiązywanie pewnych problemów wspólnych. W tym momencie chciałbym też przytoczyć słowa jednego amerykańskiego przedsiębiorcy, który mówił, że ludzie często niedoceniają, przeoceniają to, co mogą zrobić w ciągu roku, jednak niedoceniają tego, co mogą zrobić w ciągu dziesięciu lat. Dlatego z tej okazji chciałbym pożyczyć naszym przyjaciołom, jak też Nowemu Miastu Lubawskiemu, tak też dla Hude, że nawet jeżeli współpraca nie biegnie, powiedzmy, tak szybko, jak chciałoby się w ciągu roku, to zawsze w ciągu dziesięciu lat są widziane pewne owoce. Dlatego myśmy się cieszymy, że macie taki piękny jubileusz. I z tej okazji w imieniu mera chciałbym wręczyć listy gratulacyjne.
List gratulacyjny z okazji jubileuszu dziesięciolecia partnerstwa Hude i Nowego Miasta Lubawskiego. W imieniu społeczności rejonu solecznickiego pragnę złożyć serdeczne gratulacje z okazji pięknego jubileuszu dziesięciolecia współpracy oraz podziękować za wiele cennych doświadczeń, inicjatyw oraz spotkań, które zostały urzeczywistnione dzięki obu gminom. Niech fundamentem wspólnej Europy będzie partnerstwo gmin i miast, oparte na prawdziwych wartościach przyjaźni, solidarności oraz tolerancji. Z najlepszymi życzeniami mer samorządu rejonu solecznickiego Zdzisław Polewicz.
Na zimę będziecie na, na zimę.
Brawo!
O, o, Aha, macie wodę tu są? Przejdę.